Kolejna ważna inwestycja przy drodze krajowej nr 9 zostanie wykonana. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wybuduje blisko kilometr nowego chodnika na terenie gminy Nowa Dęba. Inwestycja znacznie poprawi bezpieczeństwo i komunikację w obrębie osiedla Dęba. Oficjalne wręczenie programu inwestycyjnego odbyło się w Urzędzie Miejskim w Nowej Dębie. Na początku tej kadencji samorządu terytorialnego odbyło się spotkanie, podczas którego przedstawiono najważniejsze potrzeby inwestycyjne w rejonie drogi krajowej nr 9. Lista została stworzona przy współpracy władz gminy, przedstawicieli Rzeszowskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz posła Zbigniewa Chmielowca.
Tych tematów wypunktowaliśmy wtedy 12. Ich znaczenie jest różne w zależności od miejsca, problemu, które w tym miejscu będą rozwiązywane. Nie ukrywam, że uciekaliśmy się tutaj do wsparcia pana posła Zbigniewa Chmielowca, żeby te nasze potrzeby, nasze oczekiwania były rozwiązywane. I myślę, że warto przypomnieć, że w tej kadencji już udało się zrealizować bardzo ważne inwestycje, taką jak chodnik w Tarnowskiej Woli na długości 1 800 metrów o wartości 1 000 000 złotych. Zadanie to zostało zrealizowane w 2020 roku, natomiast w roku 2021, mimo pandemii, zrealizowane zostało kolejne ważne zadanie na drodze krajowej nr 9, to jest chodnik od drogi Załuże, Górka do cmentarza. Chodnik, na który mieszkańcy też bardzo długo czekali. Doszło również do zmiany organizacji ruchu w Jadachach na wysokości Leśnej Polany.
Kolejne dobre informacje dla lokalnego samorządu przekazał poseł Zbigniew Chmielowiec. Parlamentarzysta wręczył program inwestycyjny na budowę kolejnego odcinka chodnika przy Krajowej Dziewiątce. Inwestycja zostanie zrealizowana na terenie osiedla Dęba. Kwota przeznaczona na to zadanie nie została ujawniona, bo najpierw musi zostać ogłoszony przetarg.
Na pewno na tą inwestycję jest kwota siedmiocyfrowa, grubo ponad siedmiocyfrowa, także w całości powinna wystarczyć na realizację tego chodnika. Ja bardzo się cieszę, że ostatni kamień z serca, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa przy dziewiątce, nie mówimy oczywiście o obwodnicy w tej chwili, przy dziewiątce spadł mi z serca, przynajmniej panu przewodniczącemu Flisowi będę mógł głęboko popatrzeć w oczy, także bardzo się z tego, prawda, powodu cieszę. Jeszcze raz gratuluję samorządowi gminy Nowa Dęba. Proszę Państwa, to jest inwestycja w całości finansowana przez Generalną Dyrekcję.
Gmina Nowa Dęba nie ponosi, prawda, żadnych kosztów. Także to jest też, prawda, wielki sukces. Z wielką przyjemnością i radością chciałem wręczyć na ręce panów ten program inwestycyjny.
To kolejne zadanie poprawiające bezpieczeństwo i komfort życia mieszkańców, zwłaszcza tych, którzy mieszkają w obrębie drogi krajowej nr 9. To ruchliwe miejsce, gdzie znajdują się m.in. kościół, szkoła oraz sklepy. Realizacja inwestycji była przez mieszkańców długo wyczekiwana.
Co niektórzy ludzie muszą niejednokrotnie parędziesiąt metrów przejść rowem, żeby przejść na drugą stronę jezdni i skorzystać po drugiej stronie jezdni z chodnika. Korzystają również z pobocza, no ale to są odcinki nawet i 100 parę metrów i 150, gdzie no, na drodze krajowej no jest duże nasilenie ruchu, jest duże niebezpieczeństwo. Zrealizujemy to, na co mieszkańcy czekali już, powiedziałbym, od kilkunastu lat.
Jeszcze coś, co niedawno wydawało się trudnym zadaniem, czy wręcz nawet nierealnym do zrealizowania, dzisiaj staje się faktem, także bardzo się cieszymy z tego powodu. W okolicach Krajowej Dziewiątki, tam gdzie powstanie omawiany chodnik, niedługo być może powstanie centrum handlowo-usługowe duże, także natężenie tego ruchu w tamtym miejscu będzie bardzo spore, więc tym bardziej jest to inwestycja bardzo trafiona, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy panu posłowi za to, co pan poseł robi dla nas, dla mieszkańców naszej gminy.
Inwestycja będzie realizowana w formacie Zaprojektuj i zbuduj. Realizacja projektu rozpocznie się w tym roku, a jego zakończenie przewidziano na 2023 rok. Dzięki temu powstanie blisko kilometr nowego chodnika na dwóch odcinkach.
Odcinek pierwszy na wysokości jednostki wojskowej 2090, od strony zachodniej oczywiście, gdzie kiedyś przed 20 laty chodnik był zrobiony i później brakło tego fragmentu do rzeczki Dęba na wysokości blisko remizy Ochotniczej Straży Pożarnej i za remizą do ulicy Kolejowej. I druga część, jaka pozostanie do wykonania, 660 metrów, to jest odcinek od ulicy Słonecznej do Unimetu. Dlaczego takie istotne? No, niedawno otworzyliśmy nową drogę łączącą część osiedla Dęba, ulicę Zarzecze z tą częścią tutaj główną osiedla, z ulicą Anieli Krzywoń i w stronę do centrum. I teraz ludzie przemieszczając się, no przechodzą na drugą stronę, czasami przebiegają, więc myślę, że tutaj łatwiej będzie poruszać się po wykonaniu tego chodnika wzdłuż całego tego traktu i przechodzić w tych dla siebie bezpiecznych miejscach. Natomiast ten drugi odcinek od ulicy Słonecznej do Unimetu, tak jak wspomniał przewodniczący, no to będzie w pewnym momencie bardzo ruchliwy dla tej części miasta, dlatego że planowane w okolicach Unimetu jest centrum handlowe.